Cześć Zuchy! Mam dla Was dzisiaj niespodziankę. Odwiedziła mnie Mysia Pysia. Zobaczcie, oto ona. Mysia Pysia chciałaby Wam bardzo opowiedzieć pewną historię. Posłuchajcie. Czuwajcie, Zuchy! To ja, Mysia Pysia. Przybyłam do Was, aby opowiedzieć Wam pewną historię. Czy Zuchy słyszały o B P? Okej. Tak. To chodzi o Roberta Baden-Powella, który urodził się dwudziestego drugiego lutego. Pewnego dnia postanowił zebrać grupę chłopców z miasta i nastawić ich na patriotyzm. Napisał, e, książkę Skauting dla chłopców. I tak zrodził się skauting na świecie. Dlatego generała Roberta Baden-Powella nazywamy założycielem skautingu. Ale jak to się stało, że my, dziewczyny, możemy być także skautkami? W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, to chyba było bardzo dawno, prawda, Mysiu Pysiu? No, w sumie tak, ale nie tak dawno, jak żyły dinozaury. <laughs> No masz rację, nie aż tak dawno. No więc, e, Robert Baden-Powell, e, postanowił w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku założyć ruch skautek dziewcząt. Ale on wiedział, że taki ruch może poprowadzić tylko dziewczyna, więc poprosił o to swoją siostrę. Później dołączyła do niego jego żona, Lady Olave, żona generała Baden-Powella. <laughs> Ja wiem, Zuchy, że te wszystkie imiona i nazwiska są dla Was bardzo trudne. Pamiętajcie, że Lady, e, Olaf razem z Robertem Baden-Powellem, e, są założycielami i oni obchodzą, e, urodziny dwudziestego drugiego lutego. Wiecie, co jest dwudziestego drugiego lutego? No ja wiem. Myślę, że moje zuchy też wiedzą. Co jest? Tak, Dzień Myśli Braterskiej. No, no właśnie, Dzień Myśli Braterskiej. I w ten sposób harcerze, zuchy i skauci świętują nie tylko dzień, e, swój własny, bardzo ważny, ale także urodziny generała i jego żony.
Mysiu Pysiu, a jak było z tym skautingiem w Polsce? <laughs> No, to, to w sumie było tak, że e, za karę Andrzej Małkowski dostał do przetłumaczenia książkę Roberta Baden-Powella Skauting dla chłopców. No i w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku on zaczął tłumaczyć tą książkę. No i z, tak, z takiej kary wyszło coś bardzo dobrego, bo Andrzej Małkowski postanowił założyć skauting w Polsce, bo ta książka, którą przetłumaczył, była bardzo fajna. Sam też napisał książkę i w tysiąc dziewięćset dwunastym roku w książce Harce Młodzieży Polskiej po raz pierwszy użył nazwy harcerz zamiast skaut i drużyna harcerska zamiast pluton. W tymże też roku wprowadzono zostało kształt krzyża harcerskiego i odbył się pierwszy obóz. Naprawdę? Pierwszy obóz harcerski był tak dawno? W tysiąc dziewięćset dwunastym roku? No tak, no dawno, ale e, wiesz, Druhno Kasiu, jak to było z tymi zuchami? Y, z zuchami? No, no tak, no bo e, zuchy powstały w tysiąc dziewięćset czternastym roku, gdy to Olga Małkowska założyła Gromadę Zuchową Krasnoludki. A czy ona tą gromadę założyła w Zakopanem, Mysiu Pysiu? No, no tak, tak. Założyła ją w Zakopanem. A w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku harcmistrz ksiądz Jan Mausenberger za-, zaproponował, żeby wilczki, e, nazywały się zuchami. Naprawdę? No tak. No i jeszcze chciałabym Wam, zuchy, powiedzieć, że obrzędowość pierwszych gromad oparta była na powieści Księga Dżungli. A zuchy na swoich beretach, no takich jak ja mam na głowie. No, tu masz beret, śliczny masz beret. No właśnie, więc na takich beretach hmm, nosiły głowę wilczka, znaczek zuchowy. Znaczek zuchowy? To, to nie był taki znaczek, jaki noszą moje zuchy? No nie. Na początku zuchy, chłopcy, nosili głowę wilczka, a dziewczynki słoneczko. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wprowadzono stopnie zuchowe i słowa obietnicy zuchowej. A w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym gromady wilcząt zmieniły swoją nazwę i podzieliły się na gromady zuchowe. Już takie naprawdę. I to się stało dzięki Kamykowi. Jakiemu Kamykowi? Mysiu Pysiu, co ty mówisz?
No tak, bo kamykiem nazywamy Aleksandra Kamińskiego. E, on napisał książkę Antek Cwaniak. I to dzięki niemu zatwierdzone zostało prawo zucha i obietnica. To chcesz mi powiedzieć, że to wszystko wydarzyło się dzięki Kamykowi? No tak, i Oldze Małkowskiej. Wow, nie wiedziałam tego wszystkiego. Dziękuję Ci, Mysiu Pysiu, za taką szeroką wiedzę. Nie ma za co. Może jeszcze kiedyś Was odwiedzę. Czuj! Słuchajcie, Zuchy, mam nadzieję, że podobała Wam się opowieść naszej Mysi Pysi. Ja dzisiaj dziękuję Wam za wszystkie zadania, które do tej pory wykonaliście. I mam nadzieję, że zobaczymy się jutro na zbiórce. To będzie kolejne wielkie, wielkie zadanie z okazji Dnia Myśli Braterskiej. Dzisiaj ja wykonałam zadanie swoje. Przedstawiłam Wam historię ruchu skautingowego i jego założycieli. Mam do Was wielką prośbę. Jak już słyszeliście od Mysi Pysi, gromady zuchowe były oparte o powieść Księga Dżungli. Moje drogie zuchy, nasz obóz w te wakacje, jeżeli wszystko się uda, będzie Zuchy z Księgi Dżungli. Dlatego proszę Was, byście zapoznali się z tą książką, obejrzeli może bajkę, hmm, a może film pod tytułem Mowgli. A jutro na zbiórce mam dla Was cii, niespodziankę. Czuj!